Ostatnio prosiliście mnie, żebym pokazała moje ulubione kosmetyki, więc dzisiaj to robię, może trochę o bardziej tak. W sumie będzie lepiej. Dobra, więc pokazuję. Pierwsza rzecz to ten krem od Fluff. Energizujący krem to jest na dzień. O, może tutaj sobie szybko. Krem na dzień. Monty Cappuccino obudź szarą i ziemnioną cerę. On jest mega fajny. I on jest jakiś tutaj taki, jakiś trochę taki, on energetyzujący krem na dzień dobry z ekstraktem kombuchy. Nie wiem, co to jest kombucha, ale mega fajny kremik. O, musimy otworzyć. Stukankę, stukankę, dobra. Aha, mam tutaj tą folijkę, ale co nie będę tego otwierać, poczekajcie. Mogę tak wam pokazać. Tak to jest jakieś białe, ale na pewno nie jest tego kremiku. Mega chyba ładnie się on prezentuje. Tak mi się wydaje. Ja kocham nagrywać dla was filmy. I love. Nie wiem, czy to dodam, bo nie wiem, jak to się uda. Nie wiem, czy będę miała kiedy to w sumie zmontować, bo ja montuję takie rzeczy. Fluff, pierwsza rzecz. Kocham to. I to jest kozie mleczko. Ultraleski krem anti-aging nawilżający, energetyzujący z filtrami UVA i UVB. SPF 15, ochrona średnia. Jest magic po prostu. Gdyby nie on, nie odmieniałabym mojego życia. Ma taki piękny ten tutaj. Tak wygląda. Akurat jeszcze chciałam sobie go dzisiaj na twarz nałożyć, więc jest mega piękny. No i to są takie fajne dwa kremy. Ten pachnie brzydko, ten pachnie dosyć ładnie, powąchajcie. Pachnie mi takimi mega fajnymi perfumami. Takimi fancy, drogimi perfumami, ale bardzo ładnie pachnie. Kolejny to Glow Star, czyli od Stars from the Stars. Glow, Super Glow krem rozświetlający, witamina C, octy owocowe, śliwka kakadu. Octy owocowe. Zrobił mi się jakiś kristal, to trudno. Też ma właśnie taki mega fajny aplikatorek i też go się tak wyciska. Wszystko użyję sobie dzisiaj jeszcze na skincare. Czekajcie, patrzcie, jak to się tu ten. Ale już nie będę tego na rękę używać, bo po prostu nie mam co z tym zrobić. A ten sobie po prostu wsmaruję jeszcze w twarz, więc też będzie dobrze zawsze. No, ten też jest mega fajny. A dnia zabierać do Egiptu, to jeśli już to ten. Nie mówię, że będę jechać, ale no jakbym już miała po prostu zabierać, bo ten ma SPF, więc ten i ten bym bardzo zabrała. Bardzo fajnie. Kolejny krem, taki jeden z lepszych, to masło kakaowe. Krem do cery normalnej i suchej. Ja mam chyba normalną.
Z tego, co tutaj czuję, no właśnie tak, patrzcie, jak on super wygląda. Jest mega leisty ten krem. Jest taki leisty, że po prostu no cudny on jest. Nie mam co więcej o nim powiedzieć, jest magic, po prostu piękny. Bardzo leisty. A to jest od marki Ziaja. A zapamiętajcie sobie ten krem i porównajcie go z tym oliwkowym. To jest z marki Ziaja. Krem oliwkowy, cera sucha i normalna, czyli jest jakby na to samo, tylko jest oliwkowy. To on pewnie coś tam ma eksperymenty, on taki gęściutki po prostu. Zapach ten bardzo ładny. Ten nie aż taki, ale też bardzo ładny jak na krem oliwkowy. Też nie jest jakby najgorszy, bo najgorszy to ma to zapach. Pachnie jak taka kombucha. Nie wiem, czy wiecie, co to jest kombucha. Ja wiem i nie chcę próbować. Mega fajne dwa kremy, możemy tak zrobić. O. I krem tutaj jest stworzony przeze mnie, w którym pomieszałam taki mega różowy krem. On jest jakby od Dermika, opakowanie, i pomieszałam tu kilka kremów. Czemu to tak stężało? Patrzcie, jak to stężało. Ale brzydko pachnie. To weźmy, bo ja tutaj naklejałam taką naklejkę. Aha, do 2024. Ale mega to stężało. Aha, bo to jest 2024 0, zgadnijcie, 12, 25. No nie najlepiej, no dobra. Ale fajnie, musiałam sprawdzić wszystkie inne składniki. Pokażę Wam jeszcze kosmetyki, więc mega super. W ogóle swoją drogą, pierwszy taki film nie nagrywany na Robloxie i na telefonie. Kolejny krem to ten Linowy. Ja bez tego kremu nigdzie się nie ruszę. O Jezu, przepraszam, Jezu, sorry. Bez niego nigdy, nigdy się nigdzie jakby nie ruszę. Ja miałam pryszcze, na całej twarzy mnie wypryszczyło. Raz tak miałam, w sensie miałam tam z 3 pryszcze. I ja tym posmarowałam przez 2 dni i mi zniknęły pryszcze. Polecam to, polecam. 11 zł przez Allegro. Najlepszy krem. Nie chce mi się go marnować, bo mało, jest taki biały po prostu. Więc mega fajny krem, mi się mega podoba. Tak, no teraz przejdźmy do kosmetyków. Mój ulubiony tusz to jest ten z Gosha. On ma mega fajną szczoteczkę. Jest mega fajny, fajnie podkręca też rzęsy. No, jest moim zdaniem top 1, no dobra, top 3. Mam jeszcze tą taką maskarę z taką inną, z Eweliny Kosmetycznej. To jest na drugim, a jeszcze jest taka jeszcze inna, ale ich nie mam.
Kolejny kosmetyk, który kocham i bym kupiła, to jest to mleczko od Fluff. Mega fajne. To nie jest taki kosmetyk do końca, ale też jest ten. Ja mam strawberries. Raspberry, a czyli malinkę, dobra. Tak wygląda, leci sobie. Ja wam mogę tu w sumie pokazać. O, tak bierzemy i tak sobie tutaj tak leci. Wiem, że wyleciało, nie musimy się o to martwić, bo tu mamy chusteczki. Z tymi chusteczkami są waciki, bo mi się nie chciało iść, a w kosmetyczce mam no takie mleczko. Polecanko bardzo tego, tylko drogie, 35 zł. I za takie małe mleczko. Ja bym wolała trochę większe. Ten pędzel, ja już mam go, około rok. On się nie psuje, po prostu nic. Myję go regularnie. Czasami nie umyję po prostu, bo myję go chyba raz na 2 miesiące. On jest po prostu cudny, polecanko. Mam go 2 lata, 3 lata, nie wiem ile, ale jest cudny, po prostu zostawia mega piękne glow. O, jeszcze spadło mi piękne, drogie mleczko. Tak, kolejna rzecz to ta paletka. Ona jest już na moim wyczerpaniu. Tutaj był taki rozświetlacz. Już nie ma tego rozświetlacza. Tak samo ta paletka do brwi. Już tutaj też nie ma rozświetlacza, bo ja kocham rozświetlacze. Teraz będę mówić ASMR. To tak to fajnie wygląda. No, otwieramy to. Tak to. Nie no, że tutaj nie będę mówić jako ASMR. To polecam od Claresy 16,99. Może będę mówić na samym końcu ceny i od marki Essence. Takie ten. Moja ulubiona zalotka. Każdy się o to pyta. Taka najtańsza. Po prostu. 4 zł zresztą. Jezu, najtańsza, najlepsza. Ale tylko właśnie wkłady mi z niej trochę wypadają. Muszę w niej chyba trochę wkładów wymienić. ASMR, wkładanie wkładów. Nie, żartuję, nie będziemy robić takich rzeczy ASMR. Dobra, ale chcecie film z ASMR? Piszcie w komentarzach. Moja ukochana zalotka. Cienie do powiek od marki Essence. Taki Enjoy. On mega małe cienie, a tu tyle tych cieni. W sensie są magicowe są te cienie po prostu. I piękny statyw. Dym, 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 dym. No po prostu cudne są magic. Polecam, mega. Patrzcie, teraz takie slow wam zrobię. Wow. No mega umiem robić takie rzeczy. Jestem w tym mega dobra. Czekajcie. Może tutaj jakoś to poukładamy, bo nie wygląda to najlepiej, chciałam powiedzieć. Tak, mój ukochany błyszczyk, czy cokolwiek ten. Dorwałam, to jest ta kredka po prostu, ta. I on jest z Wibo. Ja go dorwałam za złotówkę, bo ja właśnie miałam iść go kupić, już go prawie nie mam. Już mam go chyba od roku. Mam go kupić albo od pół roku, od pół roku. No, od kilku tam, nie wiem, no z, nie wiem, ile miesięcy, ale troszkę już go mam. Właśnie miałam iść go kupić, albo na przecenie za złotówkę. Wzięłam takie dwa, ale już jeden mi się wykończył.
No, kolejny to taki balsam. Jak pytaliście się mega o balsam, więc balsam. Kocham ten balsam. On jest z Egiptu, ale cena to tam chyba 1 dolar, ja go dostałam jakoś tak za darmo. Coś do brwi. Ja mam must have. Jak to kupicie, wasze brwi będą na stałe zaklejone tym mydełkiem. Nie, nie inne mydełko. Ja już próbowałam zrobić podejście do tego. Nie. Próbowałam zrobić podejście do tego. Nie. To, mimo że tutaj nie ma takiej szpatułki, pachnie ładnie i jest cudne. Polecanko. To jest jedna z tych lepszych rzeczy. I ta lanolina, po prostu lale. Ale to jest pomadka arbuzowa. Mam już około rok. Ten ważny 2025 13 08. Polecanko, polecanko, kocham, kocham, kocham. I mało mi już zostało. Kupiłam ją chyba rok temu. Długo ma datę ważności. Powinno być to, a to po prostu. Dużo tych kosmetyków. To są jakby moje ulubione. I ten balsam od Essence po prostu. Jak nie wiecie albo i wiecie, to dużo mam kosmetyków z Essence. Dlatego, że Kasia, dziewczyna mojego brata, dostała paczkę PR czy coś takiego. Się od marki Essence i ona ma kosmetyki, a tak nie używa, to mi jej oddała większość. No, to jest mega fajne. Polecam ten balsam. Tak jak polecam tą czerwoną pomadkę też od marki Essence. Po prostu cudna na święta. Czy tu mi się wyostrzy? Wyostrzy się w ekraniku? Nie, chyba nie. O, wyostrzy mi się, dobra. Tak wygląda. Jest mega ładna. Na szczęście mi się wyostrzył, dobra. Bo wiecie, to bardzo rzadko, kiedy mi się chce wyostrzyć ekran. I mój ulubiony pędzel, uwaga, z Action. Slow motion wam może zrobię. Taki pędzel o z Action, mega ładny, co? Już mam go około 3 lat i dalej po prostu się sprawuje, więc mega fajnie, polecanko. Tak, chcę wziąć, o, to ten błyszczyk od marki Essence. Polecanko mega. I to są takie moje must have. Teraz może powiem ich ceny. Nie wiem, dostałam w paczce PR. Nie wiem po prostu. No, tutaj te kosmetyki to już nie wiem, od razu mówię. Czekajcie, tylko może je wyjmę. Nie wiem, ile one kosztowały, więc je odkładam. Powiedzmy, że tak za darmo. Paleta od Claresy. Wiem, sama to zrobiłam. Niechcący. No ja tak tak chciałam to wziąć, tak. No, o właśnie tak zrobiłam jak przed chwilą. No i polecanko mega. 16,99 kupiłam ją na promce za 15,99. Mega mi duża promka. Ale nie narzekam. Mogłam kupić ją za 16 zł, złotówkę taniej po prostu. Drożej. Taniej. <laughs> No 16 zł to taniej, nie wiem. Nie wiem, czy ja mam cokolwiek komentować. Ja już mam dosyć tego rozpadającego się kosmetyku. Nie, niedługo muszę trzeba kupić coś nowego.
Mam hajs, więc dobra. 16,99. Mydełko od Inglota 24 zł 99 groszy, ale polecam, mimo że tyle kosztuje. Ja już mam to mydełko przez rok i tyle wykorzystałam dopiero. Mega fajne do brwi, jeszcze tak do układania. Ta pomadka około dolara, no nawet nie dolara, no tam kilka centów dolarowych, można powiedzieć, 5 centów. Pędzel 3,79. Ja muszę wam tą zalotkę wyostrzyć. Zalotka, jeszcze raz wyostrzam, nie ma żadnych tutaj. To ja to pomalowałam, tak? No, zalotka, uwaga, 3,49. Mega na nie zaoszczędziłam. Bo chciałam kupić taką za 123 zł, a już wtedy by mnie trochę pociągnęło. Kolejna rzecz to pomadka, złotóweczka w moim przypadku, a tak normalnie 30 zł. Żebyście kupili to za 30 zł, kochani. Ja nie, ale za złotówkę. Ale chciałam dać kupić pędzel. Uwaga, 7,49. Tak, nie przesłyszeliście się. 7,49. Mega mało jak za taki pędzel. Tusz z Gosha. Uwaga, cena to 15 zł 27 groszy. No jak za tą cenę to jest super. 15 groszy 27. Nie, 15 zł 27 groszy. Polecanko. Jeszcze ta szpatułeczka. Mega fajna. Dobra. 15 zł 27 groszy. Za ten tusz mega, mega fajnie kupić. Krem oliwkowy. Krem oliwkowy kosztuje 3,49 na promce. No nie, nie na promce. Chyba tak oryginalnie kosztuje 3,49. Więc mega tanio, mega tanio, mega tanio, mega tanio. Tanio i dobrze. No czego chcieć więcej? O Jezu, nie zamknęłam. Krem kakaowy. Krem kakaowy, po prostu to bardziej masło kakaowe kosztuje, uwaga, 3,49, tak samo jak ten krem oliwkowy. Nie wiem, trochę więcej czy trochę mniej, bo nie wiem, ile tam wtedy powiedziałam, ale on chyba kosztował troszeczkę więcej. Ale mega fajny, mega fancy, fancy, wyostrzy się w aparacie. No polecanko mega. Ta pomadka arbuzowa, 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 jak widzicie, ją mega kocham. Teraz nawet mam ją na ustach. Bardzo ją mega lubię. Ona jest warta, kochani, każde pieniądze moim zdaniem. W sensie no stówki tak średnia. Ale na przykład już dwie dyszki bym za nią dała. Ona kosztowała, uwaga, 14 zł, więc żal mi było jej nie wziąć. Pomadka, nie wiem, bo to dostałam w prezencie, tak jak już mówiłam. No, 34 zł 99 groszy, mega dużo. 11 zł 99 groszy, więc bardziej moim zdaniem to się opłaca kupić.
O Jezu, gdzie to mi tam leci? Masło też 34,99, ale to już bardziej chyba się opłaca ten krem. To stworzony przeze mnie. Uważam, że jakieś 25 zł pewnie. 34,99. Uwaga, 8 zł najlepszy krem. Pozdro każdą dziewczynę, która teraz chciałaby właśnie coś dostać z tych kosmetyków. A teraz zrobię wam małe ASMR. Zostaw suba, bo mało brakuje do 1000. Zostaw suba, a przypnę twój komentarz. Zostaw suba po milion. Nie no, nigdy nie dobiję do miliona, ale zostaw suba po 1000. Zostaw subika. Mam nadzieję, że ASMR w moim wydaniu ci się mega podobają. Bez hejtu, please. Czas na najlepszy kaliber. Jeszcze zostało mi 2 minuty nagrywania.
Rozklepię ci teraz twój piękny rozświetlacz. A nie żartuję, to twój podkład. Muszę go nałożyć na całą twarz. Wiem, taki rudy. Nie mam innego. A co myślałaś, że będzie lepszy u takiej kosmetyczki? Fajne, co? Zrobisz takie ASMR, przypniesz, dasz serduszko. Nie pytajcie się, jak ta fajna usługa. Mam nadzieję, że ci się podoba. No ładnie, ładnie, mała. No, masz buźkę, ładną masz cerę. Ale wiesz co, dałabym ci coś tam jeszcze. Może trochę opalenizny, co? Bo wróciłaś jakby taka blada z tych wakacji. Nie no, nie mówiąc o mojej pięknej Kol. Teraz co roku jest pięknie opalona. Julisia, subskrybujcie Julisia 541, bo brakuje 100 subskrybentów, żeby wbiła 500. Ja nie umiem tego wypowiedzieć. 500 tysięcy. 500, 500 koła. Nie no, nie umiem tego powiedzieć. I'm so sorry. 500, 500 subskrypcji, o 500 subskrypcji, no właśnie. Mało brakuje. Trochę więcej ci brąziku, co? Zaraz tu Karinka ci przyjdzie i ci zrobi dalszą część. Trochę różyku. Patrzcie, jaki mega ładny. Ładny, ładny, ładny. Ostrzymy pięknie. O, wow, Picasso.
Dobra, i to koniec, kochani, w sumie już na dzisiaj. Jak chcecie, musicie pisać, bo ja pewnie jutro wstawię ten film, bo samo montowanie zajmie mi z 2 godziny. Jutro pewnie tak około godziny już 12. Możecie spodziewać się filmu, bo to nie ja wrzucam, tylko mój brat mi wrzuca na ten YouTube'a akurat. Więc pa!